Witam serdecznie w serii poradników do starych Call of Duty. Na pierwszy ogień idzie ulubieniec większości graczy zombie, czyli Black Ops 3. A więc nie przedłużajmy i zacznijmy od najlepszej startowej mapy w historii, czyli Shadows of Evil. Po pojawieniu się w grze od razu otwieramy pierwsze drzwi, zmieniamy się w bestię i po kolei otwieramy tą skrzynkę, strzelamy w tą baterię, przyciągamy się do haka na budynku, teraz biegniemy środkiem lub tak jak ja i otwieramy schody. Podnosimy klucz przywoływania i przedmiot do rytuału. Teraz wbiegamy po schodach, które otworzyliśmy, wchodzimy do pokoju Nero, gdzie znajduje się pierwszy z czterech rytuałów potrzebnych do otworzenia Pack-a-Puncha. Po odpaleniu rytuału nie zabijamy keeperów, tylko chodzimy z nimi w kółko. Znacznie ułatwi to wam ten proces. Podnosimy robaka i udajemy się na Waterfront District, czyli prawą część mapy. Otwieramy również drugie drzwi i teraz zmieniamy się w bestię. Przyciągamy się do haka, otwieramy schody, otwieramy posąg, przyciągamy się tutaj i niszczymy skrzynię. Podnosimy pas mistrza, znowu zmieniamy się w bestię i otwieramy pokój do rytuału. Podchodzimy do ołtarzu i robimy drugi rytuał. Po skończeniu rytuału pojawi się Margwa, trzy głowy mini-boss mapy. Po zabiciu Margwy upuści ona pierwszą część z trzech do Apothicon Servanta, czyli Wonder Weapon mapy. Teraz udajemy się do Footlight District, czyli górnej części mapy. Otwieramy również drugie drzwi i zmieniamy się w bestię. Otwieramy posąg, przyciągamy się do haka i otwieramy schody. Przeskakujemy tutaj i niszczymy skrzynię. Teraz wracamy na balkon i przyciągamy się na daszek teatru, po czym otwieramy drzwi. Podnosimy perukę, wchodzimy do teatru i robimy trzeci rytuał. Teraz czas na kanały, czyli lewą część mapy. Jak zawsze otwieramy również drugie drzwi. Zmieniamy się w bestię, zeskakujemy do kanałów, niszczymy skrzynkę za kratą, otwieramy drzwi, ładujemy baterię, która otworzy nam kratę, przyciągamy się do haka i otwieramy schody na parterze. Teraz podnosimy odznakę, otwieramy szczelinę, która zaraz nam się przyda i robimy ostatni rytuał. Po skończeniu rytuału znowu pojawi się Margwa. Przechodzimy przez wcześniej wspomnianą przeze mnie szczelinę, która zabierze nas do sekretnego miejsca. Zabijamy wszystkich keeperów i podchodzimy do ściany z żółtymi symbolami. Ściana zniknie, a my będziemy mogli wejść do pokoju z Pack-a-Punchem. Kładziemy robale w kielichach i przebiegamy po ścianie na drugą stronę, ale uważajcie, bo jeśli spadniecie, od razu zginiecie. Kładziemy dwa ostatnie robale i odpalamy finalny rytuał, który odblokuje nam Pack-a-Puncha. Teraz czas na złożenie tarczy. Żeby podnieść pierwszą część jako bestia, musimy przyciągnąć się tutaj w kanałach i odpalić schody. Część może zrespić się tutaj przy ścianie, tutaj na barierce i tutaj przy oknie. Drugą część znajdziemy w Waterfront District po lewo, jak wejdziemy na schody. Część może pojawić się tutaj przy skrzyni, tutaj na ścianie i tutaj obok stołu. Trzecia i ostatnia część leży w Footlight District, również jak wejdziemy po schodach. Część może być tutaj na ławce, tutaj przy barierce i tutaj na fotelu. A samą tarczę złożymy naprzeciwko burdelu w kanałach. Teraz musimy znaleźć trzy bezpieczniki. Pierwszy znajdziemy w Footlight District na moście, który łączy kolejkę z Mystery Boxem. Drugi bezpiecznik znajdziemy w Waterfront District, na moście, który łączy kolejkę z pomnikiem ośmiornicy. Trzeci i ostatni bezpiecznik możemy znaleźć w kanałach obok pokoju, gdzie znaleźliśmy pierwszą część tarczy. Zanosimy bezpieczniki do sekretnego miejsca i dzięki temu odblokowaliśmy możliwość wezwania Civil Protectora, robota, który będzie z nami chodził, zabijał zombie i podnosił nas, gdy umrzemy. Wracając do głównego easter egga. Wzywamy tramwaj do kanałów, jeśli go tam nie ma. Ustawiamy kierunek jazdy na Waterfront i odpalamy tramwaj. Trzymamy się lewej strony, ponieważ musimy zapisać trzy symbole, które będą w oknach budynków. Z kanałów do Waterfront możemy odhaczyć już dwa. Jeśli gracie solo, możecie zapauzować grę i na spokojnie zapisać swoje symbole. Teraz ustawiamy kierunek jazdy na Footlight, odpalamy tramwaj i teraz trzymamy się prawej strony. Wracamy do sekretnego miejsca, zmieniamy się w bestię i niszczymy tą skrzynię. Teraz strzelamy w nasze symbole, a naszym oczom ukażą się miecze. Podnosimy jajko i od razu wrzucamy je do posągu ośmiornicy. Teraz musimy naładować jajko duszami zombie. Gdy jajko zacznie się świecić, podnosimy je. Otwieramy posąg za burdelem w kanałach, kładziemy jajko i je ładujemy. Następny posąg jest w Waterfront District. I ostatni posąg znajdziemy w Footlight District. Odnosimy jajko z powrotem do mieczy i odbieramy nasz miecz. I teraz zależnie od postaci, jaką gramy, musimy udać się w miejsce ich rytuału. Jeśli gracie Nero, wasz ołtarz znajdziecie na spawnie, gdzie robiliście pierwszy rytuał. Jeśli gracie Jackiem, wasz ołtarz jest w burdelu w kanałach. Jessica ma ołtarz w teatrze, a Floyd w Waterfront District na ringu. Przy ołtarzu będzie czekał na was Keeper z arcyjajem. Żeby naładować arcyjajo, kładziemy je na takim czerwonym okręgu. Przy pierwszym razie pojawi się tylko jedna margwa, którą musimy po prostu zabić. Po zabiciu margwy przerzucamy rundę do przodu i lecimy do kolejnego okręgu. Tym razem pojawią się dwie margwy i tak zostanie już do ostatniego okręgu z arcyjajem.
Wracamy do Keepera i odbieramy ulepszony miecz. Przed nami najtrudniejszy krok w easter eggu, więc czas się przygotować. Ulepszona strzelba KRM i Apothicon Servant to wymóg, żeby przejść ten krok. Jedną część do Apothicona już mamy, więc czas na dwie kolejne. Po 11 rundzie losowo z muchy czy pulpecika, tej kulki co wybucha jak nas dotknie, wyleci antymateria, czyli druga część do Apothicona. Teraz musimy mieć fumigator, urządzenie, którym rozwalamy kokony na mapie. Znajdziemy go na spawnie lub środku mapy. Czekamy, aż kokon zrobi się fioletowy i otwieramy go fumigatorem. Teraz musimy mieć szczęście, że wypadnie nam macka do Apothicon Servanta. Apothicon Servanta możemy skraftować w Footlight Districtie. Gdy jesteśmy gotowi, idziemy do pokoju Nero. Wchodzimy w interakcję z tą książką, a ta podniesie się do góry. Teraz idziemy do sekretnego miejsca, gdzie będzie czekać na nas flaga. Flaga nie może odnieść dużej ilości obrażeń, więc bądźcie ostrożni. Kładziemy flagę w piorunie. Teraz musicie bronić flagę przed pulpetami, jak i przed Shadowmanem. Jeśli nie zestrzelicie Shadowmana w czas, zniszczy flagę, a wy będziecie musieli wszystko robić od nowa. Gdy usłyszycie dzwon, a flaga zacznie emitować czerwone fale, podnieście ją i max ammo. Biegniemy w głąb kanałów, gdzie znajduje się drugi piorun i znowu bronimy flagi. Gdy druga obrona się skończy, biegniemy do ołtarza w burdelu, a flaga przetransferuje energię i sprawi, że Keeper będzie miał swoją normalną formę. Teraz musimy skipnąć rundę do przodu i ponownie podnosimy flagę. Teraz zabieramy ją na środek. Bronimy dwa razy. Zabieramy flagę do ołtarzu Nero i jeszcze tak dwa razy. Tylko że tym razem w Waterfront District i Footlight District. Pamiętajcie o Civil Protectorze, który podczas tego kroku bardzo pomaga. Wracamy do Pack-a-Puncha i jeśli gramy w koopie z czterema graczami, każdy musi kliknąć na swojego keepera w tym samym momencie. Jeśli gracie solo, to klikamy na dowolnego keepera po stronie ołtarza. Tarcza Shadowmana zostanie zniszczona, a my będziemy musieli w niego strzelać. Po każdym trafieniu Shadowman się teleportuje, aż do momentu, kiedy będzie nad ołtarzem. Gdy Shadowman będzie nad ołtarzem, klikacie klawisz interakcji na ołtarz, a Shadowman zmieni się w wielkiego robala. Jeśli gracie solo i nie macie moda na solo easter eggi, to niestety wasza przygoda się tutaj kończy, ponieważ ostatni krok wymaga 4 graczy lub Moda na PC, który pozwala wam zrobić to solo. Więc jeśli macie 4 graczy w lobby, to teraz się skupcie. Na waszym ekranie będą pojawiać się czerwone fale. Gdy je widzicie, musicie znaleźć białą kulkę na mapie i w nią wejść. Jeśli fale będą długo na waszym ekranie, gra was powali. Na mapie są 3 stacje z tramwajem i każda stacja musi mieć przydzielonego gracza, czyli 3 graczy na 3 stacje. Czwarty gracz stoi na środku mapy pomiędzy keeperami jako bestia. Dwóch graczy na stacji zmienia się w bestię i ładuje te baterie. Trzeci gracz na stacji musi odpalić tramwaj albo musi wezwać tramwaj w formie człowieka. Szybko pójść do ogniska, który przemieni go w bestię i też musi porazić swoją baterię. Jeśli wszyscy porazili baterię, szyny będą świecić się na niebiesko, a tramwaj powinien rozjechać wielkiego robala na środku. Kiedy tramwaj rozjedzie robala i wszystkie szyny świecą się na niebiesko, gracz na środku musi szybko porazić wszystkich keeperów prądem. Jeżeli mu się uda, wystrzelą wielki promień w potwora na niebie, a na waszych ekranach ukaże się cutscenka. I tak oto przeszliście Shadows of Evil. Dla graczy solo z modem wygląda to trochę inaczej. Wystarczy, że porazisz wszystkie 3 baterie, a szyny nigdy nie zgasną. Wezwij albo wyślij tramwaj i szybko biegnij jako bestia na środek. Gdy robal zginie, poraź prądem keeperów i easter egg jest twój. Dziękuję za uwagę i jeśli przydał wam się ten poradnik, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję i komentarz pod tym filmem. Następna na celowniku mapa to Der Eisendrache.